Jesteśmy na imprezie Pudelka, jest tutaj mnóstwo portali, różnych takich show biznesowych też no, stron. Czy ty czytasz rzeczy, które są pisane w internecie na twój temat?
Czytam, czytam, bo jestem ciekawy, co tam o mnie ludzie piszą. Czytam, to jest super. Ja to lubię. Nie lubię czytać komentarzy, ale wiem, że gdyby nie komentarze, to tak naprawdę by mnie nie było, bo to też reakcja ludzi, a jak są komentarze, to są ludzie i chyba się powinienem cieszyć. Nieważne, czy to jest dobra opinia, czy zła. Ważne, że ktoś pisze i zechce napisać ten komentarz.
A jak sięgasz pamięcią, myślisz sobie komentarze na mój temat, to to są raczej dobre rzeczy czy negatywne? Co przeważa w twojej świadomości, kiedy myślisz o komentarzach?
Te dobre, bo w większości widzę, jak zalewa mój fanklub po prostu różne portale, jakieś nominacje jak dostaję, czy jakiś koncert jest ogłaszany, to moi fani po prostu chcą mnie wcisnąć, wchodzą oknami, drzwiami, więc w komentarzach tylko jest Marcin Maciejczak, ja jestem w szoku, ale no są bardzo wspierający i im za to bardzo dziękuję. Nie, mam dobre skojarzenia z tymi komentarzami. Mam z tyłu głowy takie coś, że pojawiają się te złe, ale co mnie nie zabije, to mnie wzmocni.
Oczywiście, że tak. A ty utrzymujesz takie kontakty bliskie, osobiste ze swoimi fanami?
No w sumie tak, no moi fani, ja mam z nimi taki kontakt, że widzę się z nimi tak naprawdę na każdym wydarzeniu, czyli na moim koncercie, przy premierze singla, a tych osób cały czas przybywa i oni naprawdę cały czas są. Ostatnio byłem gościem na koncercie Natalii Nykiel i nie zostało to zbytnio ogłoszone, ale moi fani jakoś się dowiedzieli i oczywiście musieli być, więc to jest dla mnie szok. No wszędzie są ze mną.
Cześć, tu Natasza. Zapraszam do subskrybowania i komentowania kanału przeambitni.pl. Pozdrawiam.